Tu jest kamerka, siema, witam serdecznie. Siemanko, zakapiory FUT Championsowe. Dzisiaj takim składziorem FUT Champions. Od razu mówię na potrzeby tego po prostu materiału, streama, odcinka i tak dalej. Konto jest oczywiście użyczone i eleganckie są tu ewolucje. Bez tak zwanej spinki, panowie, bez tak zwanej spinki na, wiecie, na zawodników, bo już kurna od ranka do mnie wypisują kibice, nie? Przesada, siemano, siemano, siemano. No panowie, zgraja tutaj potężnych kocurów, zakapiorów w składzie. Jedziemy FUT Champions zaraz, no. Dostaję misję, ty wbić 15-0, no i zobaczymy, czy się uda, no. Zobaczymy, czy się uda. Partnerem dzisiejszego materiału jest strona CSGO Skins, gdzie możecie otwierać skrzynki, zgarniać skiny do CS-a. Na stronie znajdziecie skrzynki, case battle oraz tak zwany exchanger, gdzie możecie wymieniać swoje skiny. Reflink znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, a przy doładowaniu możecie użyć kodu Zalewskyy, który daje 10% bonusu oraz daily skrzynki, które możecie otwierać co 24 godziny. Płatność blikiem, kartą, przeróżne metody, kryptowaluty, jeżeli tylko chcecie. Przypominajka oczywiście, że strona jest dla osób pełnoletnich, grajcie z głową, z umiarem i według własnego rozsądku. Ogólnie od rana dostałem, wrzuciłem sobie storkę, że tym składem gram, a tu wiecie, no większość zawodników to są ewolucje Legii, nie? Więc no, wrzuciłem sobie na storkę, że takim składem gramy FUT Champions i normalnie wiesz, i piszą ludzie z profilowym jakiegoś, nie wiem, z jakimś ziomkiem z Lapozy na profilowym, że Zaleś, uuu, wstyd, nie? Czemu jest taki gameplay ogólnie z czapki? Dobra, no jest pierwszy gol, ale nie wiem, jakoś mi się nie podoba ten feeling po rank, no tak, ten dopakowany, tak jest. Dopakowany, sympatyczny dryblas, no. Co czwarty rano moczy mordę w kostkach lodu. Może ja też tak muszę zacząć robić. Dobra, chciałem z prawej nogi, ale niech będzie. Dobra, fajnie, że jest 2-0. Właśnie tak z tego co patrzę, to mogą być tarapaty, nie? Chyba że ja jeszcze tak, wiecie, niedospany trochę. Kurna, a karny będzie? Okej. Dziwne, że karny. Zobaczymy, czy ludzie będą wychodzić w ogóle, bo często jak widzą ten skład, to nie wychodzą. I właśnie jest przeważnie tak, że walczą do samego końca. Ja pamiętam, że jak w lutym mówiłem, że tyle do Kawalerskiego zostało, mam 16 maja? Kurna, i Kawalerski to jest chyba zajebisty event, co? O, ale speed boost. Okej. No i może wyjść, dobra. Czyli jednak okej, jednak jest pierwszy ogólnie meczyk z Rage Quitem. Fajnie, siema Jaca bez kaca, siemano. Siemano, siemano, kocury poranne. A bo tu cię rozegraj 3 mecze w dowolnym trybie, okej, to jeszcze jedna, okej, okej. No siemanko Bączy, dobrze odpalić prawie Krzysztofa odpaliłem? Nie, no stary, to już wiesz. Nie przesadzajmy, nie? Nie przesadzajmy. W sensie, no wiesz, no to ten, to szukaj tych lig, bo ogólnie wiesz, no i to jest plan, też mi się wydaje, że można zacząć, nie? Bo to też, nie wiem, czy rano jest dużo takich odtwarzaczy, a może wiesz, powiemy coś śmiesznego, wrzuci shota na TikToka i będzie ten.
Ole sieknął, i ten gościu też jest dobry, nie? Teraz na przykład Rezi do sabotażysty free content. No niby tak, ale ja nigdy nie oglądałem tej serii, nie? Dobre. Ej, ten Honda ma zajebiście chyba R1, nie? Zda się tryhardować wiedzę 1 z 10 dla contentu? Jaką wiedzę z 1 z 10? Dobra, dawaj tutaj elegancką bombę, stary. I strzelaj na zielono. No i kończymy balet, nie? No i do spania. Pięknie. A, no i elegancko. I z takiego Morada się przerzucamy na starego Białasa. No i elegancko. 12:06, no to godzina. I jest połowa FUT Champions godzinę. Ej, bo gościu chyba jakiś press odpalił. Chodynka, stary. No i golazo, nie? Teraz ci, mordeczko, mogę pauzę wziąć. Siema, White Jean. Nie, dla mnie, panowie, prime time życia wjeżdża, jak wjedzie FIFA z 2K, nie? I będzie konkurencja. Siemanko Michu, siemanko kurna kocurze. No w sensie to, że jest 2K gorszy od FIFA, to nawet mnie to średnio, wiesz. Średnio mnie to interere. Może se być, nie? Może se być ogólnie 2K gorszy od tego. Może być 2K gorszy od EA, ale szczerze, najważniejsze jest to, żeby była konkurencja, bo jeżeli dwie firmy będą chciały zedrzeć się pieniążka, to żadna tego nie zrobi, nie? Panowie, meldunek w nagrodach. Nie było dawno meldunku. Salfrupini, siemanko Janeczek, panowie, kto jest w nagrodach pisze jestem. Saluto, witamy. Siemanko, jesteśmy. Jutro do roboty po pół roku L4? O kurna. Są nagrodowcy, fajnie, że jesteście. Panowie, ranga druga FUT Champions, składem ekstraklasy, przegrany jeden meczyk. Uważam, że całkiem sympatycznie, nie? Całkiem sympatycznie. Pierwszy Pickens. Pierwszy Pickens elegancki bang. Jeden człowieku, pierwszy Davis Inform, specjalna karta, let's go. Wow! 9-1 z tego piku to jest naprawdę rare event. Naprawdę rare event. Saluto, saluto oczywiście dla was. Tu Damianex, Empire, saluto. Strzał z ucha Rich Rich, proszę ciebie. Banger. Oj, no tu już jest średnio. Jeszcze jedna karta jakaś fajna. No okej. Weźmy sobie tego, weźmy sobie mid, bo informy z tego, co widziałem, to bardzo tanie. 9-1 i 8-8 overall. Not bad. Not bad. Te piki powinny być trochę wyżej ocenione, w sensie powinno być 8. Przy tylu kartach to mogło być równie dobrze 8-7 plus i nikomu by się nic nie stało, serio. Zamiast 8-5. O kurna, Rudiger. Bez specjalnych? Okej, obrzydliwy pik. Mega obrzydliwy pik. Co sądzimy ogólnie o tych pikach? No obrzydliwe. Moim zdaniem powinny być 8-7 gwarancja, albo 8-8 nawet. Zaczynamy zabawkę, nie? Zaczynamy zabawkę, jeden z 5 LMU. Jeden z 5 LMU. Nie wierzę, proszę cię, pyk. No, Wydra, świetna karcioszka, ale tu jest. O, tu jest Haraldson ogólnie Champions League. Szkoda. Tu też jest ogólnie średni event. Nie, tu jest Bentancur. Okej, Bentancur wygląda, jakby był całkiem solidny. Ale no, Pewnie jest też absolutnie tani. Więc uwaga. Nie, dajcie jakiegoś Dwanieriego albo cokolwiek, no. Żurki. No i fatalnie się dzieje, wiecie, że się fatalnie dzieje. Bentancur 9-1, 20 koła ten typ? No bez z Arsenalu, słuchajcie, z Arsenalu jest typek. Widzicie ogólnie tam w tle tego? Pucharki? No właśnie. Totki tego nie mają, nie? No jest właśnie to, stary. Gdzie Arsenalu? Nie, a Totków powiedziałem. Aha. Czemu powiedziałem Arsenalu? Totków! Kurna, odklejka. Siema Selik. O to odklejka, sorry. Sorry. Arsenalu to może nie, chociaż z Arsenalu też jest pompa. Pululu! Co robi Pululu, jak on był w pierwszej drużynie? No, Cwetkowicz, więcej skurczybyków. No pewnie, same Bentancury. Mhm. Kto? Siekiera te nagrody, siekiera. Walkout, ale z informem, świetnie. Świetnie. 20 playstyli dajmy, kobiety do tych, do paczek i 14 możliwych eventów do trafienia, świetnie. Czym prędzej zapraszam Alesia Putellas, nie wierzę. Aleksję Putellas to się trafiało w październiku i się waliło konia i było o. Kurna, no to przesada. Świetne ogólnie karcioszki. Ewa Pajor. Ewa Pajor grała w moim pierwszym składzie w Ultimate Team. W pierwszym składzie, w którym walczyliśmy w drugiej lidze, nie? Serio. Dobra. Mamy dwa razy, okej, mamy 10 razy 8, 6 plus. Śmiało. Z eventem zielono. Jest kobieta w evencie. Wyśmienity start paczki, jest to Liga Konferencji i jest kobiecina. Nic tylko się cieszyć. Cóż za paczka. Jeszcze z Chelsea. Czupert. Czupert i Moreno. Taka, że to uuu, nie? O! A nie, to jest Europa League. To jest Pierre-Emerick... Serio, to jest Pierre-Emerick Aubameyang? Naprawdę? On jeszcze tutaj ten? On ma kartę w informie? Kurna, w jakiej formie tu jest Auba, ty, jaki kocur! I takie Kubo. No przecież to są obrzydliwe paczki. Dajcie tutaj elegancką miodu na czacie. 2 razy 8, 9 plus. Z kartą specjalną poproszę i... Poproszę coś dobrego. Poproszę coś takiego, żeby tutaj powiedzieć, że nagrody były warte grzechu. Warte grania po prostu, spędzenia tutaj sympatycznych prawie 3 godzinek. Były warte? Kubo razy 2 i Erling Haaland. Ikonka od Kuby, wjeżdżamy. Ikonka 3 razy 8, 8 plus wjeżdża. Sportowa pierwsza, Węgier, Fernando Hierro, Zakapior. Uwaga, proszę cię, Paweł Niedźwiedź. I...
Franck Ribéry, świetnie. Niesamowita ikona, brawa dla EA Sports, brawa dla EA Sports, cóż za ikonka, cóż za niebywały content. A PLK, aha, PLK serio dostał Nazario PLK Damiano? Nie, nie ma opcji. Bęgier, ikonka trzecia dzisiaj, jest Kin, świetny zakapior. I uwaga, jest Sawa 9-2 i Jan Rasz. Świetna ikona. Dzięki panowie, dzięki. Dzięki panowie. Rajdzik do Gacy. Damy rajdzik do Gacy. Ostatnio widziałem, że streamuje Warecik, także szacuneczek oczywiście dla niego, że... Nie, Furman ma! A, to jednak do Furmana. Sorry Gaca, mordeczko. Jednak tutaj ten, zobowiązania, słuchajcie.